Podrap mnie po plecach.
Daj.
A kochasz mnie?
A mam inne wyjście?
A z kim by ci było tak dobrze jak ze mną?
Chcesz? Opowiem ci. Na mężusia z pierdolnika z byka żona patrzy. Ponarzekam ci na innych, nim czas wszystko zatrze. Był raz sobie facet z młotkiem, raz bił gwoździa w ścianę. To był jeden gwóźdź w mym życiu, a było gadane. Był raz sobie mamin synek, dzwonił do mateczki. Miał za darmo tylko do niej, prała mu majteczki. Jeden facet miał cud furę, lecz interes mały. Padło mu na mózg w tej furze, laski z niego lały. Inny gościu siedział w necie, w gry grał noc i dzień. Nie miał czasu na offline'a, głupi był jak pień. Pierwszy facet był leniwy, nic nie robił w chacie. Całe dni markował pracę i miał brudne gacie. Był królewicz prawie super, wadę miał malutką, żonę i dwójeczkę dzieci, zapiłam go wódką. Jeden słodziak golił klatę, krocze oraz nogi. Ktoś go widział z innym chłopcem, ja mu zeszłam z drogi. Był raz sobie figo fago, zawrócił w mej głowie. Przedstawiłam go rodzicom, wstyd, więcej nie powiem. Jeden chłopiec był z Tindera, pokochałam gnojka. Wyłączyli mi internet, pst, skończona bajka.
Tych facetów było trochę, to są stare dzieje. Dziś mam ciebie, czy się cieszę, z miłości szaleję.